Siemano, z tej strony Włodar, witam Cię w kolejnym odcinku. Dzisiaj kolejny zestawik dla Was. No i słuchajcie, z racji tego, że znowu do playlisty powróciły tryby Vanguard Royal, solówki, duo, trio czy kłady, no to jeżeli jesteś snajperem, pewnie cierpisz, bo nie będziesz mógł używać swojego Swissa czy Kara z MW. Natomiast słuchajcie, przychodzę do Was dzisiaj z niesamowitym buildem na kar98 z Vanguarda. Ja tego Kara w ogóle nie trafiłem, gdzieś on mi kompletnie nie siadał, próbowałem parę razy, tym razem spróbowałem builda od Metaphora, no i powiem Wam, kurde, nie ma jakiejś bardzo dużej przepaści pomiędzy tym Swissem albo Karem z MW. Dobrze naprawdę się tym strzela, no wiadomo, ten opad kuli jest większy, troszeczkę wolniej mam wrażenie, że to celuje, ale jeżeli jesteś dobrym snajperem, no to te bańki będą tak czy siak ci wchodzić. Ja tutaj używałem celownika razy 3 i razy 6, jakoś mi tak po prostu lepiej siadało niż tym podstawowym, natomiast jeżeli chcesz, możesz sobie ten podstawowy też założyć, przetestować chociażby jak to będzie u Ciebie chodzić. No i do tego wziąłem sobie Type 100, który no kurde na blisko miażdży naprawdę, a z takim buildem można nawet nim walić na spokojnie na jakieś 30 metrów. Także myślę, że dzięki temu sprawdza się bardzo dobrze jako sniper support. Także polecam sobie przetestować te buildy, no i obczajcie te gameplaye, no bo wiadomo, przemocarne, także miłego oglądania. Ogólnie te RKM powinny kosić, no koszą, przecież stary Brent to jest dalej najlepszy RKM w grze. Bambino, a jak? To będzie dobrze. Ja pierdzielę, co to za chłop był? Coś się, chłopie, niepotrzebnie zatrzymałeś.
Nie wiem, czy jest sens szukać tego gościa. Chyba nie, pojedziemy sobie tam od razu. A on był w ogóle strzałka do góry, ale na dachu go nie widzę. Okienko? Okienko rozbite jest. O, jest tam. Cześć, Ajszczar? To dla ciebie te strzały specjalnie. Cześć, Ajszczar? To dla ciebie te strzały. <laughs> Żebyś zaczął we mnie wierzyć jako snajpera. Kurde, to może być lotnik. Chociaż za wolno coś się porusza jak na lotnika. Dobra, lotnik to nie jest. O! No! Patrzcie, jest 5 naboi, czyli po prostu tam jest jakiś debil to tłumaczył, nie? On tam napisał, że jest 8 naboi. Tam kogoś widziałem przed sekundą. Nie! Widzę cię, czemu cię nie mogę trafić?
Wyłaź! Kurna! Dobra, ja już wiem, o co chodzi Ajszarowi. Ja już wszystko wiem. No jakby... To boli, no. 5 sekund opóźnienia? Lol. Zapomniałem sobie kewa założyć, nie? A ten chłop co, nie żyje już? Najbrzydszym <laughs> O jest, nie wiem. No. Teoretycznie mógłbym, ale po co coś takiego? Najważniejsze, że trzymam się przy życiu, co nie? Nie to, że tam czasem nie trafiłem, no jeden strzał mi tam, wiadomo, no nie ma tak, że 100% skuteczności będzie strzał wszystkim. Wiadomo, czasem tam jakiś nie siądzie. Najważniejsze, że się utrzymuje przy życiu dalej, mimo tych nietrafionych. Fajna by była ta górka do zajęcia. Bardzo przyjemna, myślę. Zarazem nie jakoś super łatwa do zdobycia. Patrzcie, jest tam chłop w okienku. Nie wierzę.
Dobra, no pozycję miałem, że sobie mogłem pozwolić nie trafić, nie? <laughs> Jak jest presja, to trafię. Siemano, Sławek. No i wypadł z mojego wzgórza. <laughs> Kurde. No nie poszło to tak dobrze, jak chciałem. No ale nie jest źle. Nie ma tego złego. Ciekawe, czy kogoś nie ma w środku tutaj jeszcze. To jest ta gierka, mówisz? Strefa jest fajna, nie? Strefa jest przyjemna. Moja pozycja bardzo dobra. Ale będzie tu trzeba jeszcze trochę ogarnąć. Jolo. Jo, pitole. Co to było? Chłopcze! On tam leżał cały czas, czy co? Nie wiem, skąd się wziął. Naprawdę nie wiem, skąd się wziął. Masakra. Jakieś zakupy w sklepie. Ty, nie pomyślałem. Boże, kompletnie nie pomyślałem. No, generalnie to nie podoba mi się ta <laughs> strefa i to wciąż. Wow.
Aaaa! Kolejny gułag wygrany, a... Typek tam jest ta. Piec. Lotnik. A tamten gdzie? To? Jakaś szyba tam poszła. Czy będzie tutaj... Ja, jeszcze jest. Ja pierdzielę, co tu się dzieje? Ale przeżyłem to. Szok. No albo to są spocone lobby, albo po prostu ja jakiś bambik dzisiaj. <laughs> Są dwie opcje, nie? Nie no, jedź jak człowiek, nie jak zwierzę jakieś. Oj. Nie wiem, gdzie on spierdzielił, jeszcze mi się kichnąć chce. Spitalam stąd, wezmę sobie dropa i dopiero. O! Ty kurna.
Co? Zabił mi go! Zza namiotu. Ten sam typ to był. <laughs> Sami się zabili, kurna, jakieś, nie wiem, tutaj podróże w czasie są chyba. What the fuck? No ale fraga zabrał, no, cholerny. Czemu dostałem z drugiej strony teraz? Boże. O, jest snajperinia jakiś. Co?
Oh, fuck you.
O, fuck you, fuck you. 5 razy strzelasz, chłopie, nie trafiasz. Czy jakiegoś zwisa. Dziwne akcje tu się dzieją. Ludzie znikają. Gdzieś w ogóle snajper strzela. Dwóch nawet. Excuse me. Bo tutaj to nie wolno strzelać. Dzisiaj turniej solo. Nie, pierdzielę, nie gram tego turnieju. Nie, dzisiaj nie. Dzisiaj robię przerwę od turnieju. O to ten chyba to mnie fakował. Kurde, skąd on plecak tam wziął? Może to był inny jednak? Biegnij. Od razu. Może będzie jakiś typ do zabicia? O. Krótko.
O, ale jest chyba na górce. Ta. No nie wytrzymam. Kogoś innego on będzie strzelał. A mnie olewa. No nie. On chyba też ma snajpę, no. Czemu się na mnie nie wychyla? No gościu. Ja pierdzielę. No Krzysiek. Dzisiaj na razie bez wina żadnego jeszcze. On gdzieś tam się pojawił na moment. Kurde. Alright. Zeskoczył niżej. Podejdziemy sobie tam. Może on tą skrzynkę z kewami jeszcze w razie W. Fuck, zauważyłem typa i spadłem. Jakieś wiksy się dzieją. Pa, widzieliście to? Spadochroniarz wleciał tam na górkę. Tutaj tam zbiera. Nie mam selfa, to się boję o to.
Gdzieś tu jest, ale...
Wanker.
Wow! Szok, że ja tam trafiłem typa, ale chyba był po prostu obity mocno. O! Gdzieś tam zauważony był. Kurde, do mnie strzela. Opie. O! Ja go widziałem gdzieś tam, jak nalot puszczałem. Ale jeszcze nie wiem, gdzie jest jeden. To? To nie był tutaj? Było tam dalej? O kurde. Patrz. No musi być pod tym mostem, kurde, no gdzie indziej. Dobra, jak nie będzie pod tym mostem, to będzie ultra dziwne. <clears throat> Tylko co ja mam mu zrobić tak do końca? Nalot jakoś? Jakby pod dobrym kątem nalot poleciał. No nie wiem, czy to jest dobry kąt.
Cel oznaczony. Możecie walić.
Widzieliście jego klan tak, kurna gnoja? <laughs> No i mam nadzieję, że Ci się podobało. W tym miejscu chciałbym podziękować wszystkim wspierającym. Zapraszam Ciebie do lajkowania tego filmu, do subowania tego kanału, no i do następnego. Siema, siema!